Witajcie dzieci! Na dworze zrobiło się już kolorowo i wesoło, zakwitły kwiaty. Ja dzisiaj również dla Was przygotowałam propozycję taką kwiatową, którą będziecie mogły wykonać samodzielnie w domu i ozdobić Wasz pokój. To co? Zaczynamy! Do przygotowania takiego kwiatka potrzeba będzie talerzyka, tekturki, kolorowych karteczek oraz kleju, nożyczek, ołówka i mogą się przydać również takie spinacze do klejenia naszych płatków kwiatów. Zaczynamy. Bierzemy talerzyk, odrysowujemy na tekturce kółeczko, wycinamy i na tym kółeczku będziemy przyklejać kolorowe płatki. Ja przygotowałam sobie klej na gorąco, ponieważ jest bardziej trwały. Natomiast możecie oczywiście użyć kleju takiego w sztyfcie, z których zacznijmy od zrobienia płatków. Z kolorowych karteczek, które na pewno macie w swoim domu, można zrobić taki płatek. Kleimy róg karteczki klejem, mocno przyciskamy i do tego możemy również sobie użyć spinacza, który nam troszeczkę tutaj przytrzyma i przyklei tą karteczkę. Ja wcześniej przygotowałam sobie dużo tych płatków w różnych kolorach. Tutaj możecie sobie już wybrać kolory, jakie chcecie, jakie lubicie. Ja akurat przygotowałam właśnie niebieskie, zielone, pomarańczowe i zaczynam kleić. Proszę bardzo. I przyklejamy na około całego kółeczka. Ja sobie dzisiaj zrobię taki kwiatek, który będzie miał fioletowo-niebieskie płatki w tym pierwszym rzędzie. Tak, kleimy równiutko, jeden koło drugiego. Proszę bardzo. Możecie oczywiście przykleić jeden kolor płatków wybrany przez Was.
Jeden koło drugiego. Jak widzicie, tych płatków trzeba przygotować dużą ilość, aby wystarczyło na naklejenie tego naszego kwiatka. Ten niebieski. O. I już tam się zapełnia cały pierwszy rząd. Prawda, że to nie jest nic trudnego? Popatrzcie, już nasz kwiatek zaczyna tutaj nam się pojawiać w takich niebieskościach i fioletach. Za chwilę dołożymy drugi kolor. Proszę bardzo. A może jeszcze nam się zmieści jeden płatek, proszę. O. I już mamy pierwszy rząd. Teraz musimy dokleić następny. Wybieram kolor zielony. Bardzo nam tu ożywi ten nasz kwiatek. Tych płatków będzie nieco mniej, ponieważ koło nam się zmniejsza. Popatrzcie. Zauważcie, że te płatki teraz troszeczkę będą do góry nam się tutaj stawiały. Ja używam kleju na gorąco, ponieważ lepiej trzyma i jest bardziej trwalszy. Natomiast gdybyście robiły taki kwiatek w domu, to poproście o pomoc rodziców, żeby się nie sparzyć. Tak. I jeszcze jeden płatek. I teraz mamy mniejsze koło, więc jeszcze jeden kolor wybieram. Pomarańczowy tym razem. I zobaczcie, nam ten kwiatek teraz opiera się na tych płatkach i troszeczkę do góry się tutaj podniósł.
Tych płatków będzie z kolei mniej niż tych zielonych. Proszę bardzo. I jeszcze możemy wypełnić ten środek, może tymi niebieskimi albo różowymi. Może te różowe będą ładniejsze. Będzie ich znowu mniej niż tych pomarańczowych. Chyba tylko 4 nam tutaj się zmieszczą. Proszę. I na sam koniec możemy dołożyć jeszcze jeden, aby wypełnić ten środek. I nasz kwiatek jest gotowy. Zapraszam do miłej zabawy.